Po dużych perypetiach i przeszkodach, po pokonaniu dwustu sześćdziesięciu kilometrów dojazdówek, opóźnieniu w starcie dzisiejszych odcinków, dostaliśmy właśnie w tym momencie informację, że za około godzinę piętnaście będziemy wyjeżdżać do pierwszego dzisiejszego odcinka i chyba jedynego. Mała różnica jest w tym, że miał być on rozpoczęty o godzinie szesnastej, a będzie teraz typowym odcinkiem nocnym.
sto trzydzieści do lewy. Ten lewy. Uważaj, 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 uważaj. Uważaj, dziura.
Słuchaj, zjechałbym, sprawdziłbym koła.
No, co?
Sprawdziłbym koła albo coś.
To daj tu do prawej. No, teraz.
Poczekaj, wyjedźmy z tych rozjebów, jo?
No, teraz tak. Coś się zmieniło. Tylko nie tu.
Położka?
Co?
Położka?
No tak, moim zdaniem tak. Tam masz zaparkowanie się chyba. Za tym dziurą, kurwa. Po prawej tu może wieć. Kurwa mać, daj do prawej. No daj, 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 wiedź. Tylko całkiem już. Dobra. Lewy przód, nie?
Sprawdzamy te koła jeszcze raz, kurwa. Błędne pasy.
Nie, po co? Ja sprawdziłem wszystko.
A ile mamy?
Do mety siedemnaście kilometrów. No dobra. Jest za piętnaście trzecia. Kemping prawie cały już śpi. Chłopaki Rafał i Andrzej dzielnie walczą przy Pajero. Mieliśmy małą przygodę dzisiaj. W tak długich rajdach zawsze coś się zdarza. Nas dopadło dzisiaj. No i cóż, mamy godzinę straty do pierwszego w naszej klasie. Nie poddajemy się na sto procent, będziemy chcieli to odrobić. Ja jestem pewny, że jeżeli organizator nie będzie odwoływał odcinków i da nam szansę w kilometrach, to nadal ten rajd jest do wygrania.